Historia Wojska Polskiego.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jedną z najbardziej znanych formacji Wojska Polskiego są Czerwone Berety. Jednostki te powstały w końcu lat 50. i szybko stały się elitą naszej armii. Jednak historia naszych wojsk spadochronowych i specjalnych sięga lat 30. XX wieku. I właśnie o tym, o ich powstaniu, rozwoju, zadaniach, uzbrojeniu, a także nieco o ich wykorzystaniu chciałbym opowiedzieć w materiale podzielonym na kilka części. W dzisiejszym materiale chciałbym nieco opowiedzieć o działaniach brytyjskich i amerykańskich wojsk powietrzno-desantowych podczas II wojny światowej, bo to właśnie doświadczenia wyniesione z pól bitewnych miały wpływ na ówczesny rozwój polskich formacji spadochronowych. Serdecznie zapraszam. Nazywam się Michał Kaczorek, a to jest kanał poświęcony historii Wojska Polskiego. Proszę o subskrybowanie, lajkowanie i komentowanie filmu. Proszę też Was o wsparcie. Jak już mówiłem w drugim odcinku, ostatnią dużą operacją wojsk powietrzno-desantową armii niemieckiej podczas II wojny światowej była operacja Merkury, przeprowadzona w maju 1941 roku. Jej celem było zajęcie greckiej Krety. Operacja zakończyła się sukcesem operacyjnym, lecz Niemcy w trakcie działań ponieśli bardzo duże straty. Spośród 23 tysięcy żołnierzy, których desantowano na Krecie, 3 tysiące zginęło, a dalsze 3,5 tysiąca zostało rannych. Niemieccy sztabowcy uznali, że desanty powietrzne przestały być zaskoczeniem dla przeciwnika i tym samym stały się bezużyteczne. Zupełnie odmienne wnioski z operacji Merkury wyciągnęli Brytyjczycy i Amerykanie, którzy rozpoczęli gwałtowny rozwój swoich formacji powietrzno-desantowych i formacji specjalnych. Tworzono silne związki taktyczne wojsk powietrzno-desantowych, zdolne do odegrania istotnej roli w decydującej fazie wojny, która miała nastąpić po inwazji sprzymierzonych na kontynent europejski. Już w czerwcu 1940 roku, pod wpływem sukcesów niemieckich spadochroniarzy w Holandii, opracowano w Anglii projekt stworzenia z wyselekcjonowanych żołnierzy niewielkich, specjalnie wyszkolonych oddziałów, których zadaniem byłoby przeprowadzenie rajdów i operacji dywersyjnych na terytoriach zajętych przez Niemców. Formacje te otrzymały nazwę komandosów. Nazwa ta nawiązywała do burskich oddziałów z czasów II wojny burskiej, tzw. komandos, które stosując taktykę wojny podjazdowej dały się poważnie we znaki walczącym z nimi Brytyjczykom. Formacje brytyjskich komandosów brały udział w wielu operacjach specjalnych na frontach II wojny światowej.
Elementem wyróżniającym brytyjskich komandosów był zielony beret. Na wzór brytyjskich komandosów Amerykanie w 1942 roku sformowali własne wojska specjalne – Rangersów. Od komandosów wykonujących szczególne misje wojskowe o charakterze dywersyjno-rozpoznawczym wymagano żelaznej kondycji i wszechstronnego wyszkolenia. Dlatego też komandosi przechodzili bardzo rygorystyczne szkolenie obejmujące m.in. wspinaczkę górską, obsługę łodzi motorowych, nawigację, walkę wręcz, walkę w terenie miejskim, posługiwanie się materiałami wybuchowymi, jazdę motocyklami, samochodami osobowymi i ciężarowymi oraz pojazdami szynowymi, a także obsługę radiostacji. Takiego szkolenia co do zasady nie przechodzili żołnierze wojsk spadochronowych. Spadochroniarz wchodził na pole walki w szczególny sposób, ale później walczył jako zwykła piechota. W 1941 roku drugi brytyjski oddział komandosów został przeformowany w batalion spadochronowy, a w maju 1941 roku rozpoczęto formowanie pierwszej brygady spadochronowej. Pod koniec 1941 roku, pod wpływem niemieckiego desantu na Kretę, Brytyjczycy rozpoczęli formowanie dywizji powietrzno-desantowej w składzie dwóch brygad spadochroniarzy i brygady szybowcowej. Cechą wyróżniającą brytyjskie formacje spadochronowe był czerwony beret. Szybowce były dość dogodnym środkiem służącym do desantowania wojsk. Można nimi było dostarczyć żołnierzy w ściśle określone miejsce, żołnierze z szybowców nie ulegali rozproszeniu, jak ci, którzy lądowali na spadochronach. Szybowcami można było też przewieźć broń ciężką, a nawet pojazdy i artylerię, a nawet lekkie czołgi i transportery opancerzone. Wyparte zostały dopiero przez śmigłowce w latach 50. XX wieku. Brytyjczycy od 1942 roku używali szybowców typu Horsa. Szybowiec ten, o masie własnej blisko 3,5 tony, mógł przywieźć nieco ponad 3 tony ładunku. Mogło to być np. 28 żołnierzy lub dwa jeepy, albo lekka haubica 75 mm lub armata przeciwpancerna 57 mm wraz z jeepem w roli ciągnika i obsługą. Dla szybszego rozładunku tylnia część kadłuba była na zawiasach i można było ją odchylić albo można było ją odstrzelić za pomocą niewielkich ładunków wybuchowych.
Tak jak Anglicy mieli swoje Horsy, to Amerykanie wprowadzili na swoje wyposażenie szybowce typu Waco. Był nieco mniejszy, jego masa własna wynosiła około 1,5 tony i zabierał maksymalny ładunek nieco ponad 1,5 tony. Pozwalało to zabrać 13 żołnierzy z pełnym wyposażeniem lub na przykład jednego jeepa albo lekką haubicę lub armatę przeciwpancerną wraz z obsługą. Dla wyładunku sprzętu podnoszono do góry kabinę pilotów. Szybowce na pole walki były holowane za pomocą wielosilnikowych samolotów transportowych lub bombowych. W pobliżu strefy lądowania szybowiec był odczepiany na niskiej wysokości i lądował. Teoretycznie szybowce transportowe były wielokrotnego użytku, ale w praktyce po jednym lądowaniu nie nadawały się już do dalszego użytku. Zarówno więc Brytyjczycy, jak i też Amerykanie tworzyli swoje wojska powietrzno-desantowe złożone z mieszanych formacji spadochroniarzy i żołnierzy desantowanych za pomocą szybowców. Pierwsze akcje brytyjskich spadochroniarzy przeprowadzone w 1941 i 1942 roku we Włoszech, Norwegii i Francji miały charakter dywersyjny, brały w nich udział niewielkie grupy żołnierzy, a celem ataku była np. wytwórnia ciężkiej wody w Norwegii czy np. niemiecka stacja radarowa we Francji. Po raz pierwszy formacje spadochronowe zostały użyte zgodnie ze swoim przeznaczeniem w listopadzie 1942 roku w Algierii. Desantowano trzy bataliony należące do I Dywizji Powietrzno-Desantowej. Ich celem było opanowanie lotnisk i blokada dróg. Później, aż do kwietnia 1943 roku, wykorzystywano spadochroniarzy w walkach w Tunezji jako zwykłej piechoty. W lipcu 1943 roku dwie brygady wydzielone z pierwszej dywizji brały udział w operacji desantowej Husky, której celem było opanowanie Sycylii. Jako pierwszej użyto pierwszej brygady szybowcowej już na samym początku operacji. Jej celem miało być lądowanie w pobliżu Syrakuz, opanowanie mostu w Ponte Grande, a także przejęcie kontroli nad samym miastem z uwagi na jego strategiczne ważne doki. Brytyjczycy z uwagi na silny wiatr nad strefą lądowania nie poradzili sobie tam najlepiej. Zaledwie 12 ze 147 szybowców biorących udział w pierwszej fali ataku wylądowało w wyznaczonych strefach. Aż 69 szybowców wpadło w morze, a ponad 200 żołnierzy utonęło. Tylko 87 żołnierzy przybyło na most Ponte Grande.
Brytyjczycy wprawdzie most zajęli, ale wobec włoskich kontrataków nie byli w stanie go utrzymać. Początki nie były więc zbytnio udane. Należy jednak przyznać, że desant spadochronowy, choć nie osiągnął zamierzonego celu, to kompletnie zaskoczył nieprzyjaciela, uniemożliwiając mu użycie odwodów, a tym samym zepchnięcie desantu morskiego z brzegu do morza. Nie lepiej powiodło się pierwszej brygadzie spadochronowej użytej kilka dni później. Jej celem był most Primosole przez rzekę Simeto. Rozpoczęcie operacji było katastrofą. Wiele samolotów przewożących spadochroniarzy z Afryki Północnej zostało zestrzelonych lub uszkodzonych i zmuszonych do powrotu do bazy. Zarówno z powodu działań wrogiej artylerii, jak i niestety własnej obrony przeciwlotniczej. Działania wymijające podejmowane przez pilotów rozrzuciły brygadę na dużym obszarze. Tylko 20% samolotów osiągnęło nakazany rejon zrzutu tak, że tylko odpowiednik dwóch kompanii wylądował w wyznaczonych strefach lądowania. Pomimo że brytyjscy spadochroniarze początkowo zdobyli most, to z uwagi na szczupłość sił byli zmuszeni pod wpływem włoskich i niemieckich kontrataków wycofać się. Na Sycylii latem 1943 roku walczyli także amerykańscy spadochroniarze, o czym będę jeszcze mówił. We wrześniu 1943 roku brytyjscy spadochroniarze uczestniczyli w operacji amfibijnej w południowych Włoszech. Na włoski brzeg dotarli na pokładach barek desantowych. W końcu 1943 roku pierwsza dywizja została wycofana do Wielkiej Brytanii. We Włoszech pozostała druga brygada spadochronowa. Brygada ta walczyła we Włoszech, ale także dokonała np. desantu spadochronowego w sierpniu 1944 roku na południu Francji pod Saint-Tropez w ramach operacji Dragon. Brytyjscy spadochroniarze walczyli także w Grecji. Tam ich przeciwnikiem była przede wszystkim komunistyczna grecka partyzantka. Amerykanie, którzy, jak już mówiłem w pierwszej części materiału, już w 1918 roku zaproponowali użycie formacji spadochroniarzy w wymiarze strategicznym, to przez cały okres międzywojenny niewiele zrobili dla rozwoju tego typu formacji. Choć trzeba przyznać, że prowadzono w niewielkim rozmiarze ćwiczenia o charakterze eksperymentalnym.
W ramach takich ćwiczeń prowadzonych w 1932 roku w Panamie przerzucono drogą powietrzną cały dywizjon artylerii. My obecnie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że Amerykanie dysponują potężnymi siłami zbrojnymi. Ale trzeba wiedzieć, że w okresie międzywojennym było nieco inaczej. Amerykanie dysponowali wprawdzie bardzo silną marynarką wojenną, ale jednocześnie bardzo niewielkimi siłami lądowymi. Cała regularna armia Stanów Zjednoczonych składała się w tym czasie ze 179 tysięcy żołnierzy zorganizowanych zaledwie w 9 dywizji piechoty i 3 dywizje kawalerii. Siły te mogły uzupełnić szkolone w weekendy jednostki Gwardii Narodowej w sile nieco ponad 200 tysięcy żołnierzy, zorganizowane w 18 dywizji piechoty i 4 dywizje kawalerii. Cała amerykańska armia dysponowała zaledwie nieco ponad 4 setkami wozów bojowych. To była armia mniejsza od ówczesnej armii polskiej. W czerwcu 1940 roku, pod wpływem sukcesów spadochroniarzy niemieckich odniesionych w Holandii, sformowano pierwszą jednostkę – spadochronowy pluton doświadczalny. Tak, pluton. Początki były więc bardzo skromne, ale jak wiemy, Amerykanie dysponowali olbrzymim zapleczem, potężną gospodarką i 130 milionami obywateli. We wrześniu 1940 roku sformowano pierwszy batalion spadochronowy. Ale prawdziwym impulsem do rozwoju takich formacji było przystąpienie Stanów Zjednoczonych do wojny, co też nastąpiło w grudniu 1941 roku. W 1942 roku sformowano dwie pierwsze dywizje, 82. i 101. Rzecz ciekawa, te dywizje istnieją po dzień dzisiejszy, a żołnierze 82. Dywizji stacjonują obecnie w Polsce. Rok później powstały trzy kolejne, 11., 13. i 17. Tylko jedna, 11., trafiła na Pacyfik. Pozostałe miały walczyć w Europie. Przy czym trzeba powiedzieć, że używanie terminu dywizja do powstałych związków było mocno mylące o sile tych związków. Amerykańskie dywizje powietrzno-desantowe w 1943 roku posiadały zaledwie 8,5 tysiąca żołnierzy wobec 15 tysięcy w dywizji piechoty. Artyleria dywizji powietrzno-desantowej składała się z 36 lekkich haubic kalibru 75 mm, tymczasem artyleria amerykańskiej dywizji piechoty składała się z 36 haubic kalibru 105 mm i 15 kalibru 155 mm.
Haubica M1 kalibru 75 mm potrafiła wystrzelić pocisk o wadze zaledwie 6 kg na odległość maksymalnie nieco ponad 8 km. Tymczasem haubica M2 kalibru 105 mm potrafiła wystrzelić 15-kilogramowy pocisk na odległość ponad 11 km, a haubica M114 kalibru 155 mm wystrzeliwała 44-kilowy pocisk na odległość blisko 15 km. Dodatkowo dywizja spadochronowa posiadała zaledwie połowę armat przeciwpancernych, którymi dysponowała dywizja piechoty. Sami więc przyznacie, że dywizja spadochronowa dysponowała znacznie mniejszą siłą. Dywizja powietrzno-desantowa miała więc mocno ograniczone możliwości prowadzenia działań bojowych po wylądowaniu. Poważnym wsparciem dla niej było oczywiście lotnictwo. Amerykanie dominowali w powietrzu i mogli skutecznie wspierać swoje wojska lądowe, choć jak wiemy, warunki atmosferyczne mogły mocno ograniczyć jego działanie. Trzeba dodać, że po pierwszych doświadczeniach Amerykanie wzmocnili swoje dywizje, choć oczywiście ograniczeniem były techniczne możliwości przerzutu drogą powietrzną ciężkiego sprzętu. Chrzest bojowy amerykańskich spadochroniarzy nastąpił w listopadzie 1942 roku podczas operacji Torch. Jak wiemy, celem operacji było opanowanie francuskiej Afryki Północnej. W operacji wziął udział drugi batalion 509 Pułku Spadochronowego. Jego celem było zdobycie dwóch francuskich lotnisk w pobliżu Oranu w Algierii. Samoloty Dakota przewożące batalion startowały z lotnisk w Anglii, do celu miały 2,5 tysiąca kilometrów. Musiały przelecieć nad Francją i Morzem Śródziemnym. Operacja zakończyła się klęską z powodu złych warunków atmosferycznych. Tylko 10 samolotów z 39 użytych w operacji desantowało spadochroniarzy w strefach zrzutu. Część samolotów lądowała we Francji, a nawet w Gibraltarze i Maroku. W lipcu 1943 roku podczas inwazji na Sycylię użyto oddziałów 82. Dywizji Spadochronowej. Na początku operacji desantowano należący do niej 505. Pułk Spadochronowy. Na skutek jednak złych warunków atmosferycznych spadochroniarze zostali rozproszeni na olbrzymim obszarze nawet 100 km od wyznaczonych stref zrzutu. Pomimo to żołnierze wykonywali swoje zadania, siejąc zamęt za liniami przeciwnika, pozbawiając go łączności i atakując umocnienia i przemieszczające się po wyspie konwoje niemieckie i włoskie.
Kilka dni później desantowano kolejny pułk dywizji, 504 Pułk Spadochronowy. Pułk poniósł ciężkie straty od alianckiej okrętowej artylerii przeciwlotniczej, która pomyliła przewożące go samoloty transportowe Dakota z niemieckimi bombowcami i zestrzeliła 37 ze 144 biorących udział w operacji samolotów. 2 miesiące później 82. Dywizja uczestniczyła ze znacznie lepszym skutkiem w operacji lądowania sił alianckich w południowych Włoszech pod Salerno. Pułki 504 i 505 desantowano celem powstrzymania kontrataku sił niemieckich. W ciągu zaledwie 24 godzin od otrzymania zadania jednostki, które stacjonowały na Sycylii, zostały przerzucone samolotami kilkaset kilometrów dalej i weszły do walki. Z kolei pułk szybowcowy dywizji, czyli 325 Pułk, desantowano z morza na barkach desantowych. Przez pewien czas dywizję wykorzystywano jako zwykłą piechotę. I tak, 5 października 1943 roku, jako pierwsza jednostka aliancka, wkroczyła do Neapolu. W październiku tego roku dywizja została wycofana z frontu i przewieziona do Anglii, gdzie miała przygotować się do inwazji we Francji. We Włoszech pozostał tylko wyłączony z dywizji 504 Pułk, który brał udział m.in. w desancie pod Anzio. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. W kolejnym odcinku opowiem o użyciu alianckich formacji powietrzno-desantowych w operacji desantowej w Normandii i w dalszych operacjach desantowych na zachodzie Europy w 1944 i 1945 roku. Bardzo dziękuję. Jeszcze raz bardzo Was proszę o subskrybowanie, lajkowanie i komentowanie filmu. Proszę też Was o wsparcie.